Hej, hej, hej! Witam was wszystkich bardzo szuszudercznie w kolejnym odcinku Let's Play Pokemon White. Tak, na początku lecimy z powrotem do Nacrene, gdyż e, miałem tam dotrzymać obietnicy, więc jestem słowny, a przynajmniej się staram, więc e, to zrobimy. Otóż musimy znaleźć Timbura, gdyż jeden z użytkowników chciał, żeby zostać Timburem. Więc dajcie mi po prostu chwilkę, ja szybciutko go znajdę, żeby już nie tracić czasu i zaraz się widzimy. Okej. Mamy Timbura. No i tak, e, jeszcze wspomnę za chwilę, kto otrzymał shout-out, spokojnie, nie bijcie się. O! Ta, e, nie pamiętam, jak ja to <laughs> nazwałem. Em, o! Myślałem, że zawsze się łapie podczas tego, e, no nie wiem, zdarzenie, nie pamiętam, jak to <laughs> nazwałem, ale patrzcie, jaki, jaki wredny. Tak nie powinno być. <laughs> No ale cóż. Łap się, mój drogi. Dobra. No więc tak. Prośba spełniona i na prośbę właśnie użytkownika Akio kropka P L osiem nazwę tego Timbura Akio, czy tam Timbera, whatever. Więc pozdrawiam bardzo serdecznie. Przypominam, że jeśli chcecie zostać złapani, wystarczy mi o tym dać znać w komentarzu. Dobra. Dzisiejszy shoutout otrzymuje użytkownik The mister Balonik, więc pozdrawiam bardzo szuszudercznie. Lecimy z powrotem do Icirrus i lecimy do kolejnego miasta. Nie mamy w sumie aż tak daleko znowu, ym, więc postarajmy się to szybko załatwić. Dobra, jaki team? Hmm. Hmm, może Leafa wyciągniemy na pierwsze miejsce. Już kij tam z Lucky Eggem. Chyba mi się nie chce go <laughs> wyciągać, więc niech zostanie już z Anią. I lecimy tu. Dobra, co tutaj jest? Jezu. Co? <laughs> I'm so drunk. Tutaj właśnie w tej wodzie wyskakują też Pokemony dzikusy. O, Stunfisk. Stunfiska złapaliśmy, ale co prawda go nie nazwałem. Więc szybciutko, jak, jak pamiętacie. Dobra, więc Train, osłabmy go jakoś tak. Tylko żeby static. No nie, nie zadziałał, chciałem powiedzieć, ale whatever. Dobra. Leć, leć, Ultra Ball. Ciach, ciach, ciach. Okej. A więc na prośbę użytkownika mister Exerot nazwę tego Stunfiska X. <laughs> O matko. Więc pozdrawiam bardzo serdecznie. I dobra, mamy już Stunfiska jakiegoś porządnego. Więc chociaż tyle. O nie, ja chyba włączę repel, bo to mnie dobija. Palpitoad, idź stąd. <laughs> No tak, i ogólnie Przepraszam, że już tak się trochę średnio utrzymuje nasza e, koncepcja jednego przynajmniej, czy tam dwóch odcinków dziennie. Wiecie, że teraz jest nowa seria Might and Magic. Poza tym a, ja mam teraz szkołę niestety znowuż i dodatkowo tak z grubej rury zaczynają po feriach i mam już sprawdziany, więc staram się jak mogę, żeby wam coś tam nagrać. Więc tak to wygląda teraz. O, jakiś item tam jest, dobra, ale najpierw zawalczmy z tym rangerem i zdobądźmy tam ten T M, bo to jest T M właśnie. Dobra, jakoś to ogarnę, bo mam tutaj bałagan trochę. Dobra, i co ty masz, Louisie, kochany? Capciu, okej. Nie powinno być kłopotu. No dobra, więc e, zostało nam do ostatniej odznaki naprawdę niedużo. E, po ostatniej odznace praktycznie też odrobinka tylko podróży i jesteśmy przy lidze, więc ta seria zbliża się ku końcowi. <laughs> Trochę się cieszę, bo w sumie chciałbym już nagrać następne części. Jednakże powiem wam, że po, po Black and White zrobimy e, troszeczkę przerwy. Ja zacznę wrzucać dwa odcinki Might and Magic dziennie, zamiast poków. Nie wiem, z tydzień powiedzmy, że nie tam, że jakieś nie wiadomo ile. Ale też nie chcę od razu e, wrzucać poczków, bo po prostu chcę też odpocząć trochę od nich. Po wszystkim, ale póki co jeszcze seria trwa, więc się tym nie przejmujcie. Dobra, Awciu, dawaj Flame Burst. Jej. U. Tak, i pytałem was, jak pamiętacie, kiedy zdobywa się Duskstone i niestety wydaje mi się, że chyba dopiero po lidze, ale wydaje mi się też, że był jakoś wcześniej, więc powinniśmy móc ewoluować Awkę na czas. Mam nadzieję, że tak, bo trochę lipa jak po lidze dopiero zdobędziemy kamień, ale nie wydaje mi się właściwie. Wydaje mi się, że był jakoś wcześniej, więc zobaczymy, jak to tam jest. Dobra. O, to nie jest jednak T M, to jest Poison Barb. Barb. <laughs> Barb. To przedmiot, który zwiększa siłę trujących ruchów. To nie wiem, gdzie jest Sludge Bomb. Wydawało mi się, że tu, ale chyba, chyba trochę w innym miejscu. Dobra, chodźmy tam, bo tam też coś leży. O, tutaj jest, no okej, no to byłem blisko. Dobra, a więc zagadajmy ta, z tamtą Parasol Lady. Na pewno będzie chciała walczyć. Mówi o dźwiękach plaskowatych, że są słodkie, <laughs> huhu, if you know. No dobra, co ty tam masz? Frillish, okej, nie powinno być problemu. Jak z niczym zresztą, <laughs> ostatnio nie mamy problemu. Więc będzie git. No. I ostatnio mnie też zaczęło trochę irytować, jak piszecie mi pod wszystkimi filma, filmami kiedy poki. Do tej pory usuwałem, ale teraz postanowiłem, że będę blokował od razu każdą osobę, która tak mi, e, wyjedzie z takim pytaniem pod innym filmem. Więc uważajcie po prostu. Nie chcę was ba- banować, ale wiecie, to jest irytujące po prostu.
No ale cóż. Dobra, Ducklett. Och, nasza Odetta za młodu. Dziwne, że jeszcze nie ewoluowany. Ale w sumie jeszcze level ma. W ogóle jakie słabe te Pokemony. Albo my jesteśmy za silni, albo Pokemony za słabe. Przeciwników nie wiem w sumie. Zimą, jak tutaj chodzicie, to, te, to ta woda jest zamarznięta i lecicie po całej długości. Niektórych właśnie itemów nie można zebrać przez to. Full restore, nieźle. Dobra, chodźmy tutaj, bo tutaj jest takie miejsce dodatkowe, do którego można pójść, ale nie trzeba. My tam pójdziemy. Annie, are you okay? Are you okay? Are you okay, Annie? Nawet nagrałem cover tej piosenki, hehe, Michaela Jacksona, uhuhuhu. To było straszne, ale w sumie ja lubię śpiewać, ale nie umiem. <laughs> To jest mój problem. Dobra, Cinccino, nie powinno być kłopotu. Mój Cinccino pozdrawia, mój plusiak. Plusiak, o Jezu. Tail Slap, o. Dawaj, Leaf, mam nadzieję, że przeżyjesz, okej. W ogóle jak Leaf szybko stracił życie. Znaczy, wiecie, o co mi chodzi. H P mu spadło dosyć szybko. Mam nadzieję, że to naprawimy. Narzekaliście też, że poprzedni odcinek był nudny i wiem o tym, no ale co ja poradzę, że są takie momenty w grze, gdzie więcej jest gadania niż akcji. No tutaj będzie też według mnie nudny odcinek, bo w sumie tylko e, drogą się pewnie zajmiemy. Tylko tyle zdążymy pewnie zrobić. No ale cóż. Raz tak, raz tak, nie? Raz na wozie, raz pod wozem. Co tutaj jest? Ultra Ball, okej. W sumie moglibyśmy teraz złapać już e, trzy legendarne Pokemony praktycznie. Ale w sumie nie chcę, chcę się zająć takimi rzeczami po lidze właśnie. Żeby już to było jakieś uprzątnięte, teraz e, lecimy tylko zgodnie z fabułą. I ci, którzy będą chcieli zobaczyć takie rzeczy, to sobie obejrzą ewentualnie właśnie mm, zdarzenia po lidze. I będzie git. No. Ale właśnie odkąd zdobędziecie chyba surf, to możecie właśnie e, zdobyć już te trzy legendarne Pokemony. Ja ich nie lubię, ale no, są ponoć dobre. Ja nigdy nie używam w grze legendarnych Pokemonów, jeśli nie muszę. A są takie momenty, które wymuszają to niestety. Ja nie lubię, wydają mi się takie jakby zcheatowane jakieś, wiecie. Nie lubię takich Pokemonów, które mają za wysokie statystyki z kolei. Jakoś tak nie lubię, zawsze wszystkie łapię, bo to jest taka, taki tik kolekcjonera, że złapię wszystkie, you know. Ale tak to zawsze gniją w boksie i nigdy ich nie wyjmuję. Okej, Fraxure. Na Fraxura chyba go jeszcze nie widzieliśmy ogólnie. Wyrzućmy Odettę. Nie wiem czemu, ale cóż. No, oto Fraxure, wyższa forma Axew. Nie jestem pewien, czego widzieliśmy właśnie, więc przedstawiam. Tak się prezentuje. Dosyć fajny Pokemon, ma takie dziwne coś jakby przebiegające przez twarz, taki jakby kieł jakiś dziwny. Nie wiem, co to jest ostatecznie, ale, ale wygląda <laughs> epicko dosyć i groźnie.
Więc oh well. Dobra, Fraxure pada. No i co, niedługo takich e, Pokemonów będziemy widywać e, dziesiątki, gdyż jak mo- być może słuchaliście mnie e, i tego, co mówili N P C w poprzednim odcinku, to ostatni lider w Unowie jest właśnie, używa e, Pokemonów typu smoczego, więc może być trochę problemów, jeśli Odetta nie nauczy się żadnego lodowego ruchu. Bo na smoczy nie liczę, bo nikt z naszej <laughs> drużyny się em, dobrowolnie smoczego ruchu nie nauczy niestety. Dobra, tutaj zimą się dostać nie możecie na przykład. O, coś tam bulgocze, ale nie idźmy tam, Basculin. No, jest tu kilku trenerów, więc można sobie podekspić, powiedzmy. Chociaż nie ma za bardzo na czym, same nudne Pokemony. Uuu, Emolga, hmm. Dobra, Leafa chyba trzeba będzie zaraz wymienić, bo sobie przestaje radzić. Znaczy, wiecie, są takie Pokemony, mm, naprzeciw którym sobie średnio poradzi, może tak to powiem. Uuu, light, light screen, hmm. Ciekawe, dobra. Najpierw Leech Seed, wiecie, to trochę go tam osłabi i nam trochę e, życia e, zregeneruje. Static nas pewnie dopadnie. Uuu, krytyczny cios, a patrzcie jak ładnie. Ostatnio nam się częściej zdarzają. Alomomola, oki. Chodź tu, dzidziu. Kochanieńka. Trzymaj. O nie, Protect. Boże, jak ja nie lubię takiego sztucznego wydłużania walki. To jest bez sensu według mnie. I kolejny Protect, bo why not? Przecież to jest logiczne. Dawaj, teraz ci się na pewno nie uda. Trzy razy pod rząd chyba się nigdy nie udaje. Nie, jest szansa, ale niewielka. I często się nawet nie ryzykuje. Hmm. Ja to nawet czasem dwóch razy wolę nie ryzykować. Hm. Bo ja mam pecha w tych pokach, jakoś tak dziwnie. Dobra, Alomomolo, żegnaj. I co ty tam jeszcze masz, Rangerko? Maractus, dobra, to zmieńmy może poka na Odettę. Bo Awka ma tam wysoki poziom, więc może Odetta się tym zajmie. Chodź do nas. Kochana, Air Slash, jej. No, i co ja wam jeszcze mógłbym rzec ciekawego? W sumie nic mi się na, na myśl nie nasuwa. Żadnych nowych Pokemonów nie spotykamy, więc nie mam za bardzo o czym gadać niestety. Dobra, wymieńmy Leafa na Odettę. Tak postanowię. Bo tak. Odetta w sumie chyba będzie chciała poznać Hurricane niedługo, ale my tego jej nie nauczymy. Nie lubię ruchów, które mają jakoś tak niewiele celności. Mnie to drażni <laughs> zawsze, jak nie trafia. Na przykład dlatego nie lubię Thunder, czy jakichś takich właśnie dziwnych ruchów. No ale cóż. Dobra, co ty masz? Pewnie Basculiny. No a jak? <laughs> Więc Air Slash tutaj się przyda.
Uff. No i w sumie niedługo minie miesiąc, odkąd leci Pokemon White na moim kanale. Szybko minęło w sumie. Hmm, bardzo szybko. Ale to dobrze. Ja wolę już, żeby ten czas szybciej zleciał. I dużo zmian wpłynie. Uuu, Stunfisk, zostań. No ale zmiany są czasem potrzebne. Ale to nie będę wam mówił, być może kiedyś wam powiem, jeśli się wszystko ułoży. Ale don't worry. Dobra, Stunfisku żegnaj. Jezu, jaki dziwny dźwięk. Dobra, Damon pokonany, chłe chłe. I co ty tam jeszcze masz? Tutaj był jakiś item, mi się wydawało, ale chyba mi się tylko wydawało. Smutek, no ale cóż, dobra. Chodźmy stąd i tu chyba już po tej stronie wszystko zobaczyliśmy. Tutaj Strength się przyda, więc Leaf do dzieła. Hyhy. I posuwamy. Tutaj jest jakiś item, z tego co pamiętam. No. Ultra Ball, okej. Ultra Ball zawsze spoko. I ogólnie też ym, ktoś pod ostatnim odcinkiem zaproponował mi Imichi Hack y, Light Platinum. Ja o nim dużo słyszałem, jednak jakoś nigdy nie miałem styczności z nim. I postanowiliśmy z Michi go wypróbować i w sumie jest bardzo dobry. Nawet przez chwilę mi przemknęła myśl, żeby nagrać go, ale to w bardzo dalekiej przyszłości ewentualnie. Bardzo mi się póki co podoba, jest ciekawy, fajny, dopracowany i jeśli wy też czegoś takiego szukacie, to polecam. I dziękuję za polecenie mi. <laughs> No więc to taka e, spin-offowa ciekawostka. Dobra, Odetta niestety oszołomiona. O, ale da sobie radę, jak dobrze. Więc żegnaj Frilliszu. Jeszcze jeden pox Frillish, no jak oryginalnie. W sumie Michi mogliśmy wyciągnąć, ale już trudno. Dobra, miejmy nadzieję tylko, że Odetta się już nie będzie... O, dobrze. Bić ze sobą. Bo to ostatnia rzecz, jaka nam potrzebna. Uhuhuhu. Dobra. No, jak to, takie starcia niezbyt efektywne są zawsze smutne. Och. Dlatego ja lubię mieć dużo różnych ruchów, różnych typów, żeby zawsze mieć asa w rękawie. Hehehe. Na przykład na Wi-Fi to się bardzo przydaje. Dobra, tutaj coś leży. Max Eater, uhuhu. Dobra, i tutaj chyba już wszystko, wszystko zebraliśmy, więc możemy stąd wyjść. Więc to zróbmy. Nie będziemy tu przesiadywać. I dobra, idziemy dalej. Ty, z tobą walczyliśmy, dobra. Mm, wiecie co? Chyba... Nie wiem, mam ochotę włączyć przyspieszenie i chyba to zrobię, bo ci trenerzy nie mają żadnych um, ciekawych Pokemonów, z tego co pamiętam, i nie chcę po prostu tak dużo czasu tracić.
O, fasad. Fasad to, ti, to ruch e, typu normalnego o mocy siedemdziesiąt, który jeśli Pokemon go używający e, ma status jakiś negatywny, to zwiększa swoją siłę podwójnie. Więc fajnie. Fajny ruch wprowadzony chyba w trzeciej generacji. Bardzo przydatny. Zwłaszcza z niektórymi kombinacjami. Dobra, widzicie baskuliny, nic ciekawego, więc bitwy mogę poprzyspieszać chyba. Nie będziecie mieli mi tego za złe. A chcę po prostu, żeby akcja się trochę bardziej toczyła. Taka główna, że tak powiem. Uff, bo wiecie, zawsze jest ciekawiej moim zdaniem. Dobra, tutaj nam nie potrzeba e, przyspieszenia. To był chyba ostatni trener? Nie. Dobra, no to jeszcze ona. Szybciutko pokonamy ją. Alomomola, widzicie. Więc gites. Dobra, zaraz podleczymy Odettę, gdyż na pewno będziemy chcieli to zrobić. Hehe. Spoiler. No ale cóż. Też nie mam czasu w ogóle na różne rzeczy. Na oglądanie The Walking Dead, a mi zostało kilka odcinków, to takie smutne. Dobra, tutaj mamy jakieś... O, właśnie, most Tubelin. I tutaj co? E, ta dziewczyna wręczy wam codziennie pewien kamień. Wręczy wam kamienie, które zależnie od rodzaju zwiększają e, długość e, czasu trwania ruchu, który wywo- wywołuje jakąś pogodę. Na przykład Rain Dance to wtedy jakiś tam, nie pamiętam chyba. No, nie pamiętam jaki kamień, ale jakiś tam zwiększa od chyba pięciu do siedmiu tur. Dobra, w każdym razie zejdźmy z roweru, żeby było bardziej epicko. I tak, nadchodzi Bianka. No i czegoż ona tam może chcieć, jak nie walki? Tak, podróżowała, zastanawia się, zastanawiała się, yy, co zrobić ze swoim życiem. Myślała o tym, że fajnie by było być modelką jak Elisa, ale coś chyba nie z twoim ciałem, <laughs> Bianka. Przynajmniej nie na razie. Tak, i yy, mówi, że chciałaby prowadzić badania jak profesor Juniper. No i co? Bitwa się zaczyna, więc zobaczmy... O, sorry. <laughs> Zobaczmy, czego tam Bianka się nauczyła. Nadal ma tylko cztery Pokemony, co jest dla mnie smutne. No ale dobra, ma Stoutlanda. Więc cóż. No, stary Pokemon chyba miała już go poprzednim razem, albo może i nie. Teraz chyba będzie miała już wszystkie wyewoluowane Pokemony. Więc koniec e, tej, wiecie, potyczki z jakimiś lilipapami i tego typu sprawami. Więc zobaczycie przy okazji, jak wygląda ostatnia forma jej startera, Samurott. Jeśli się nie mylę, oczywiście. Dobra, ten chyba się teraz uleczy. Oczywiście. Teraz to już full restory latają, czyli przedmioty, które leczą całkowicie życie i wszelkie statusy. Bardzo fajne, przydają się naprawdę. I kolejny full restore, are you serious? Oh my god. No dobra. No to surf. Surf to the death, oh yeah. Przepraszam też, że jestem taki trochę niemrawy, ale chciałem po prostu wam nagrać, żebyście nie byli źli.
E, no i co? I tyle. Dobra, Odetta zdobywa dużo doświadczenia i Samurott. Okej, na Samurota może weźmy Michi. Albo Leafa weźmy, Leafa. Więc chodź, Odetta. I idź, Leaf. Takie wiecie, starcie starterów niczym e, w naszym pokoju e, czwartego stycznia dwa tysiące trzynastego. Tak właśnie wygląda Samurott. Widzicie, że już nie stoi na dwóch, lecz na czterech łapach i tak trochę dziwnie to em, zrobili, no ale okej. <laughs> Nie mam pytań. Dosyć fajny jest, on jest bardzo przydatnym Pokemonem i mocnym, więc yeah. No ale jak widać, e, Leafowi się nie oparł. Niestety Leaf był potężniejszy, więc level up. I okej. Simisear. Na Simiseara proponuję wziąć Adama. A co? Bo walniemy go jakimś Earthquake'iem czy coś i będzie z główki. No i ostatnim Pokemonem Bianki będzie Muszarna oczywiście. Tu, tutaj się nic nie zmieniło. Niestety. No, ale następnym razem jak ją spotkamy, to chyba będzie miała więcej Pokemonów, z tego co pamiętam przynajmniej. Więc giń, Simisear. Dobra. Wszystko na jednego hita praktycznie pada i Muszarna jako ostatnia, więc chodź, Awciu. E, pierwszy raz będziesz e, toczyć bitwę z rywalem. Ach, ta duma. Chociaż nie, przecież już z Cherenem walczyła. Tam pokonała przecież pierwszego Pokemona. Dobra, najpierw opaszmy mu Muszarnę, żeby tam trochę ją skrzywdzić bardziej. U, Hipnosis, oczywiście. I trzaśniemy ją zaraz Shadow Ballem, super efektywnym. Więc będzie fajnie. Dobra, miejmy nadzieję tylko, że Awka nie będzie tutaj chrapała zbyt długo. <laughs> I że tam się zwlecze w końcu. I trzaśnie ją tym e, Shadow Ballem, hyhy. O, świetnie. Więc giń. Znaczy nie sądzę, że ją zabije, ale zobaczmy. O, patrzcie, zginie, bo od oparzenia jeszcze dostanie. Więc Awka pokonała Muszarnę. Jej. Więc bardzo fajnie. No i Bianka ogólnie pokonana. Awka level up. Bardzo ładnie. No i tak, e, tak bardzo się starały nasze Pokemony. Szuszur, jesteś niesamowity. Jestem naprawdę pod wrażeniem. To sprawia, że chcę ci dać to. Tak, da nam full restore, co jest trochę biedne z jej strony, no ale cóż. Lepszy ryc niż nic, nie? Fajnie, że chociaż to. Tak. E... Bianka mówi, że musimy zatrzymać Team Plasma, bo... E... bo przez nich e, wszyscy będą smutni.
No i mówi, że na pewno dostaniemy się do ligi, coś tam, jakieś pierdołki. No ale cóż, ja już nie będę ciągnął tej takiej e, niemrawej <laughs> sesji, że tak powiem. I się po prostu z wami tutaj pożegnam. Więc dziękuję wam... Boże, głos mi chyba siada. To niedobrze. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, wyraźcie to łapkami, gdyż mnie one cieszą. Jeśli macie jakieś obiekcje, propozycje, e, pytania, to walcie śmiało. Przypominam, że banuję tym razem za kiedy poki. Naprawdę, uważajcie na siebie. No i cóż ja mogę więcej rzec. Do usłyszenia następnym razem w Let's Play Pokemon White. Trzymajcie się i pa pa!